Witam serdecznie nowego dnia. Ja sobie już powoli do pracy dojeżdżam i będziemy lecieć kolejną podróż do Łodzi z powrotem, standardowo jak od sześciu siedmiu miesięcy. No i od miesiąca rowerkiem niedługo minie. I powiem wam, kondycja coraz lepsza. Czasowo się poprawiam tak o trzydzieści do minuty, o trzydzieści sekund do minuty na dwa trzy dni. Więc jest coraz lepiej. No nic, lecę dalej. No i cóż widzowie, jest godzina już koło godziny piątej, piąta pięć dokładnie. Ja jestem już widzowie w domu, po pracy, nic nie nagrywałem z tego tytułu, że po prostu no nic się nie działo po drodze, już sobie lampkę zabrałem do naładowania. Bidonik muszę umyć dzisiaj, gdyż po prostu nie myłem go dawno, tylko dolewałem wody, przepłukiwałem. Muszę go bardziej umyć płynem, bo już niestety przydałoby się po tygodniu. No i cóż, trasa minęła git, powietrze lekko zeszło do trzy i pół bara, ale póki co nie pompuje. Jeszcze tą trasę musi zrobić kolejną. Łańcuch niestety nadal brudny, ale już go nawet nie czyszczę. Nie, tylko jedynie co to przesmaruję go raz w tygodniu i tyle. No i widzowie, idę zmontować filmik, a jeszcze muszę się zważyć, więc widzimy się jeszcze w kuchni. No i cóż, waga wyciągnięta, w sensie odsunięta od ściany. Ostatnio było dziewięćdziesiąt sześć i zero. Zobaczymy, ile będzie dzisiaj, więc wchodzimy na wagę. Czekamy, aż zważy. No i dzisiaj jest dużo więcej, o dwa kilogramy. Ciekawe dlaczego, ale no nic. Jest jak jest, widzowie, ja się tym nie przejmuję. Waga spada, było wcześniej sto pięć, po dziesięciu dniach, czy tam piętnastu dniach jest dziewięćdziesiąt osiem, więc siedem kilo w porządku. Jak pół kilo dziennie, średnia mniej więcej, to powinno być coraz lepiej, ale no nic. Biorę się za jedzenie płatków, montowanie odcinka i do spania. I nic widzowie. Dzięki za odcinek, dzięki za obecność. Pamiętajcie o łapeczce, subiku. Ja biorę płatki, idę do komputera. Trzymajcie się, pa pa.